Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z długo oczekiwaną recenzją pomadek z marki Etam. O tych pomadkach mówiłam już Wam na moim kanale i obiecałam Wam wtedy, że zrobię dokładną recenzję i pokażę Wam, jak te dwa kolory, które posiadam, prezentują się na ustach. Filmik powstaje dlatego, że uważam, że to są pomadki godne uwagi. To są pomadki, e, które są warte każdą złotówkę, jaką wydajemy na nie. Jeżeli już mówimy o koszcie e, tych pomadek, to jest to koszt trzydziestu pięciu złotych e, w butiku Etam. E, z tego co wiem, butik Etam jest tylko w Warszawie, w e, centrum handlowym Arkadia. E, jeżeli jest gdzieś jeszcze, to koniecznie napiszcie na dole w opisie. E, jeżeli ktoś by szukał, to, e, to, to będzie miał informację. Ja widziałam Etam tylko i wyłącznie w Arkadii w Warszawie. Pomadki, które dzisiaj Wam przedstawiam, mają formułę matową i bardzo długotrwałą. O tej trwałości powiem Wam jeszcze kilka słów, ale najpierw muszę Wam powiedzieć o kolorach. Kolory, które posiadam, to zero jeden i zero siedem. zero jeden to jest taki e, kolor, e, powiedziałabym toffee. E, to nie jest beż, to nie jest e, brąz, to jest coś takiego pomiędzy. E, konsystencja tych pomadek jest płynna, e, bardzo lekka, bardzo szybko nakłada się je na usta. Mają taki malutki aplikator, którym dobrze się nakłada, aczkolwiek trzeba bardzo szybko pracować produktem, zanim zaschnie. Drugi kolor, jaki posiadam, jest to kolor zero siedem i jest to e, przepiękny, brzoskwiniowo-łososiowy, mocny odcień. Mimo tego, że to jest taki kolor brzoskwiniowo-łososiowy z delikatną nutą różu, to mogłabym otwarcie powiedzieć, że jest to kolor, który jest na pograniczu neonowego efektu. Gama kolorystyczna tych pomadek jest dość mała, ponieważ w szafie Etam mamy do wyboru bodajże osiem albo dziesięć odcieni, które nie do końca mi przypadły do gustu. Te dwa kolory były najładniejsze moim zdaniem. Jest jeszcze jedna czerwień, taka soczysta czerwień, taka mocna, ostra, na którą się czaję i myślę nad nią. Aczkolwiek wiecie, jak jest z tymi czerwieniami. E, mamy już kilka, ale coś zawsze na mnie pasuje, jakiś podton. E, także Nie wiem do końca, czy, czy się zdecyduję na tamtą czerwień, ale te dwa kolory zero siedem i zero jeden są naprawdę godne uwagi. Powiedziałam Wam na początku o trwałości i teraz czas omówić ten aspekt dokładnie. Szminki trzymają się na ustach osiem do dziesięciu godzin bez żadnego naruszenia. I to mówię w takich sytuacjach, kiedy pijemy, jemy, gadamy, całujemy się, nawet myjemy zęby. Tak, to jest tak bardzo trwała i wżerająca się pomadka. To, co jest ważne, to to, abyśmy przygotowali dobrze nasze usta do aplikacji tej pomadki. Czyli nie mogą mieć żadnych skórek, muszą być idealnie nawilżone, czyli kilka dni wcześniej musimy już zrobić taką bazę pod, pod tą szminkę, czyli dobrze nawilżyć, peelingować, dbać o to, żeby ich nie przesuszyć, a potem możemy nakładać tą pomadkę. Ja jeszcze pod tą pomadkę nakładam taką bazę z Maca Prep and Prime, która jest idealna właśnie pod matowe produkty, ale nie jest to koniecznością. Ta pomadka z Maca po prostu mi zabezpiecza usta, żeby za bardzo się nie wysuszyły tym produktem, ale tak jak powiedziałam, nie jest to koniecznością, aby ją posiadać, żeby używać tych szminek. Z tą trwałością nie przesadzam. Naprawdę osiem godzin spokojnie jest na ustach, bez żadnego naruszenia. Bardzo, bardzo ładnie wygląda i równomiernie się ściera. Jeżeli się ściera, bo w końcu e, przy, musi przyjść na to pora, to bardzo równomiernie i e, nie robi jakichś takich łat e, czy, czy jakichś dziwnych e, efektów na ustach. Musimy tylko pamiętać, żeby na nasze usta nakładać tą szminkę bardzo szybko. Nie możemy się bawić. Musimy nauczyć się pracować z tą szminką, ale efekt jest tego warty, bo usta trzymają się fenomenalnie przez wiele, wiele godzin. Usta tak jakby się zabarwiają, ale ten pigment jest bardzo mocny. Nie tylko e, ust zabarwionych, ale rzeczywiście tak jakby na ustach była cały czas intensywna pomadka. Myślę, że za jakość, którą mamy w tych buteleczkach, trzydzieści pięć złotych to jest niewielka cena. Podobne produkty w swoim asortymencie ma Make Up Forever. Też to są takie długotrwałe, zastygające szminki, ale one kosztują około stówy, więc jest różnica i to ogromna, a trwałość nie wiem, czy nie lepsza od tych z Make Up Forever. Niestety minus tej szminki jest taki, że jest tutaj tylko dwa i pół mililitra, więc malutko. Może to jest minus, ale dzięki temu, że tego produktu jest tak mało w buteleczce, to mamy pewność, że zużyjemy go do końca A jak będziemy mieli ochotę wrócić do niego, to po prostu sięgniemy po świeżą buteleczkę, co jest plusem i minusem, wiadomo. Chciałam Wam bardzo serdecznie polecić te szminki. Są niezwykłe, są bardzo długotrwałe i przepięknie wyglądają na ustach, na zadbanych ustach, co musicie pamiętać przed nałożeniem tego typu e, szminki. Dajcie znać, czy miałyście jakiś kontakt e, z tymi szminkami, co o nich uważacie e, i e, czy Wam się też tak długo trzymają na ustach jak mi. Ja jestem zachwycona i zaskoczona, że szminka może się tyle trzymać na ustach. Mam nadzieję, że zdjęcia, które Wam zrobiłam z kolorami na e, ustach, e, przedstawią Wam dokładny kolor e, tych pomadek i skusicie się na jakąś wielką okazję właśnie po te szminki, bo są tego naprawdę warte. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Jeżeli filmik Wam się podobał, to czekam na Wasze kciuki w górę i oczywiście czekam też na Wasze komentarze, w których mam nadzieję powiecie mi, co uważacie o tych szminkach, jeżeli je używałyście. Pozdrawiam serdecznie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Pa, pa!